Rocking around the Christmas tree at the Christmas party hop. Mistletoe hung where you can't see, every couple tries to stop.
Dzień dobry. Ja jestem Hania i witam Was w jedenastym Vlogmasie dwa tysiące dwudziestego piątego. Mamy jedenastego grudnia, czyli trzynaście dni do świąt, więc mamy już tydzień i sześć dni do świąt, co jest magiczne i szokujące, że czas tak szybko minął. Jestem teraz przed szkołą, więc pomyślałam, że otworzymy sobie kalendarze adwentowe teraz, żebym w razie co mogła sobie coś słodkiego wziąć do szkoły. Dzisiaj zaczniemy od Kindera, bo akurat leżał na początku i jedenastkę już wyhaczyłam, że jest tutaj. I ma ten sam kształt co Chocobons, więc mnie to cieszy, bo Chocobonsy akurat mogą się powtarzać, ponieważ kocham Chocobonsy. Tak. Chocobons, czyli cukierek, który kocham i kocham. I który bym mogła jeść cały czas. Teraz Maltesers. Trochę zmienimy kolejność sobie dzisiaj. I szukamy numerku jedenaście. Jest tu na środku. I mamy czekoladkę misia. Nie było jeszcze chyba czekoladki misia. No i oczywiście najlepszy kalendarz tego roku, czyli Harry Potter. Otwieramy sobie, szukamy numerku jedenaście. Jest tutaj na środku, znaczy prawie na środku. O! Dzisiaj mamy czekoladową żabę. Czekoladowa żaba do złożenia. I z naszych zdobyczy mamy Chocobonsa, co akurat się cieszę, że znowu się trafił. E, czekoladka w kształcie misia i czekoladowa żaba do złożenia. Wiecie, co jest dla mnie największym vibe'em teraz? To, że od kilku dni świeci słońce. I to tak w, i to tak w miarę mocno ono świeci. Co prawda ono się chowa co jakiś czas za chmurami, ale i tak świeci mocno, więc ja się cieszę. Jako osoba, która kocha słońce, ja się cieszę. Ale jednak ja bym się jeszcze bardziej cieszyła, jakby spadł nagle śnieg, bo mamy grudzień.
A tu wychodzi słońce. A ja bym wolała, jakby spadł śnieg. Miałam dzisiaj ten sprawdzian z chemii. No i powiem wam, że no napisałam wszystko. I szokująco łatwy był dla mnie ten sprawdzian, więc zobaczymy, co z niego dostanę. Praktycznie po dziesięciu czy piętnastu minutach ja już byłam w stanie oddać ten sprawdzian, ale przytrzymałam go jeszcze na chwilę u siebie, żeby mieć pewność, że wszystko napisałam i wszystko było w miarę okej. Więc ja myślę, że może być jakaś dobra ocena i się uratuje, bo mam cztery, cztery, cztery i trzy plus. E, więc jakbym dostała jedynkę z, ze sprawdzianu, to bym miała dwa na koniec, co prawda. E, i, i w drugim semestrze bym się nie mogła starać o wyższą ocenę z, na koniec z, e, chemii. Więc jednak mam nadzieję, że dostanę te dwa albo trzy i że się uratuję tylko tym. Jest już wieczór, bo jest siedemnasta piętnaście i moja mama wróciła właśnie do domu i chciałabym wam powiedzieć o jednej rzeczy. E, Razem z moją mamą postanowiłyśmy w tym roku wziąć udział w tej wirtualnej choince, żeby pomóc jakimś ludziom zrobić po prostu paczkę w imieniu Świętego Mikołaja. I tak, e, ja wybrałam dziewczynkę dwunastoletnią, e, która potrzebowała przyborów szkolnych i prosiła tylko o przybory szkolne. I szczerze, jak, jak widzę takie opisy, to mi się smutno robi, dlatego pomyślałyśmy, że w tym roku pomożemy. I mamy dwa słodycze też dla niej, bo mamy taki zestaw krówek, co ja dostałam z reniferkiem brązowym, to ona dostanie z białym reniferkiem, w sensie takim jasnym, i to jest dla niej. Również kinderki, czyli podstawowe, podstawowy słodycz, który każde dziecko uwielbia. Jeszcze mamy całą torbę rzeczy właśnie tych przyborów szkolnych i chcę wam je teraz właśnie pokazać. Mamy dwa podstawowe zestawy bików, tych długopisów, czarne i niebieskie. E, mamy tak, korektor taki z Auchan. Większość zakupów jest z Auchan. Mamy nożyczki.
One w rzeczywistości są bardziej takie pastelowe, wiecie. A pastele są teraz ładne kolory. E, dalej mamy klej z Bika również. Dalej są takie e, karteczki. One są takie pastelowe i jest tutaj pięć kolorów, więc też jej na pewno się przydadzą. Dalej są dwie gumki do ścierania. Um, ołóweczki cztery z gumkami tutaj. Um, temperówka oczywiście. Um, taśmy klejące trzy w takim zestawie. Mały kalkulator, na pewno jej się przyda. Jeszcze planujemy z mamą dać jej e, taką ładną karteczkę świąteczną. Będziemy tam jeszcze coś pisać, więc e, zobaczymy, co napiszemy. I teraz już przechodzimy do takich większych rzeczy, czyli taki, o, jeszcze jedna rzecz, czyli taki zestaw matematyczny e, z linijką, ekierką, kątomierzem e, i dwa ołówki jeszcze tu są, więc wszystko, co jest potrzebne na matematykę. Dalej taki, wszystko to jest pastelowe, więc nie wiem, czemu kamera to tak pokazuje. E, taki, on jest bardziej pod jasny fioletowy podchodzi i tu zielony. Taki zeszyt z przegródkami tutaj różnymi. Dalej em, cztery zeszyty z Bika i tu są dwa takie w linie i one są takie, ten jest niebieski, ten jest bardziej fioletowym, fioletowy w prawdziwym życiu i są jaśniejsze, więc nie wiem, czemu kamera tak przekłamuje to. I mamy dwa w kratkę, taki pastelowy niebieski i czerwony. A z Oxforda, ponieważ Oxford chyba ma, według mnie, ma najlepsze kartki w zeszytach, jakie istnieją. Dalej mamy flamastry z Bika i podwójne kredki. Zestaw podwójnych kredek. No proszę was, które dziecko by się nie ucieszyło z takich kredek. Mamy jeszcze dwa takie zwykłe zeszyty i ten mi się bardzo podoba. W słoneczka i w tęczę. I już ostatnie rzeczy, czyli blok rysunkowy, blok techniczny, biały i kolorowy blok do wycinanek. Tak więc taka paczuszka leci do tej dziewczynki i mam nadzieję, że będzie zadowolona z tego. A ja się czuję dobrze, ponieważ pomogłam takiej osobie.
Ja Wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że film Wam się podobał. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał, dać łapkę w górę i jakiś miły komentarz. I ja Wam dziękuję za oglądanie, do zobaczenia w następnym vlogmasie. Pa, pa!